Radio Elka.
Dzień dobry.
Dobry dzień.
Witam naszych gości. Teresa Rękosiewicz, prezeska Stowarzyszenia Wygraj Siebie i Helena Strzałkowska, szefowa Młodzieżowego Centrum Profilaktyki Alternatywa. Dzień dobry. Zaprosiłam panie do studia, bo mamy wakacje. Dzieci i młodzież mają dużo czasu wolnego, no i warto coś fajnego w tym wolnym czasie zrobić. Alternatywa wychodzi naprzeciw tym potrzebom i zaprasza do, do siebie młodzież w wieku od jedenastu do dwudziestu lat.
dwudziestu dwóch lat, tak.
Właśnie jakie propozycje macie? Bo to, że Alternatywa działa, działa prężnie, wiele robi, no to my w Lesznie wiemy. Natomiast goście, którzy do nas przyjechali z Ukrainy, którzy teraz tutaj mieszkają, no też znajdą coś ciekawego dla siebie.
Po prostu mogą dołączyć, młodzież z Ukrainy może dołączyć do naszych grup. Już tak umawialiśmy się, że możemy nawet stworzyć grupę oddzielną z tłumaczem i wtedy młodzież tutaj, która uczęszcza do Alternatywy, oni się zobowiązali, że będą też pomagali, będą jak gdyby takim dobrym duszkiem, który będzie też prowadził. Mamy na przykład grupę Poznaj Siebie, czyli taka grupa, która wzma- wzmacniająca jest. To jest szczególnie ważne. Szczególnie ważne, myślę sobie, dla tej młodzieży, która naprawdę przeżyła tragedię i może mieć różne problemy takie natury psychicznej. Podobnie jak nasza młodzież, no nie, nie ukrywajmy. Natomiast właśnie po to, że ta młodzież już w Alternatywie jest tak troszeczkę podbudowana i oni mówią, że tak, niech przyjdą, my będziemy z nimi. Mamy też inne grupy takie rozwojowe, na przykład kuglarską, gdzie można się nauczyć żonglować. Zachęcaliśmy teraz ostatnio na basenie, właśnie robiliśmy pokaz. Jest grupa gitarowa, można skorzystać. Mamy dwie gitary, więc nawet nie, nie trzeba mieć gitary, yy, gitary swojej, czyli takie, które udostępniamy. Mamy też, będą warsztaty plastyczne. Pan Piotr Majdrowicz, który jest, yy, który jest tutaj operatorem kamery zawodowym, będzie robił takie warsztaty fotograficzno-filmowe. Są zapisy, więc można się na, na te warsztaty zapisać. Powiem szczerze, że nawet dziewczyna tutaj z Alternatywy, która świetnie szydełkuje, robi takie, ja nie wiem jak to nazwać, takie ludziki.
Mhm.
E, mówi, że chętnie poprowadzi takie warsztaty też dla młodzieży. Można się na to zapisać. Naprawdę wspaniale to robi, więc zachęcam.
Więc przy okazji można się też czegoś nowego nauczyć, bo i ta gra na gitarze, i macie też grupę teatralną.
Mamy grupę parateatralną, tak, chciałam.
Bo to już słyszałam, że ktoś nawet z Ukrainy jest i bierze udział w tych zajęciach.
Tak, tak, tak. Jest wspaniała Roxana, także bierze udział w spektaklu i tym bardziej zapraszamy serdecznie. Ja chciałam to jeszcze oddzielnie powiedzieć, ponieważ właśnie ten spektakl, który prezentowaliśmy, można do tego dołączyć, ale też mo- możemy stworzyć nowy spektakl, czyli gdyby zebrała się grupa młodzieży, która będzie chętna, żeby przygotować jakiś spektakl razem, to jak najbardziej stworzymy jeszcze drugą grupę i, i, i zapraszamy.
Młodzi ludzie szybko znajdują wspólny język, nawet jeśli ukraińskiego nie znają, to, to na pewno się dogadają, więc zapraszamy, gdzie mogą się zgłaszać i w jakich godzinach przychodzić.
E, najlepiej to wejść najpierw na stronę na Facebooku, M C, wpisać M C P Alternatywa Leszno i tam jest cały program na, na wakacje, bo są godziny zmienione. Poza wakacjami mamy po południu, teraz mamy do południa część zajęć, a część mamy też po południu. Także tam są wszystkie godziny, wszystkie, wszystkie grupy wymienione. Wystarczy napisać, odpisujemy, albo przyjść bezpośrednio na, na, w danej godzinie na daną grupę.
Młodzieżowe Centrum Profilaktyki Alternatywy, Alternatywa Aleje Jana Pawła drugiego.
Jana Pawła drugiego sześć, tak.
Mhm.
Jak najbardziej zapraszam. Można też przyjść, dowiedzieć się, tak? Porozmawiać najpierw. Też zapraszamy na takie rozmowy po prostu, jeżeli ktoś ma trudności.
Mhm.
Młodzież z Ukrainy, ale też tutaj młodzież, która no, z Polski jest, gdzie rodzice mają problemy i gdzie widzą, że z tym młodym człowiekiem no, coś się tak, coś się dzieje, niekoniecznie złego, bo ci młodzi na przykład widać, że są smutni, czy na przykład zagubieni, tak.
Coś się złego dzieje. Mhm. Zagubieni. Mhm.
Naprawdę warto porozmawiać i wtedy my tutaj e, mówimy, z czego można skorzystać.
To jest też taka okazja do integracji, no bo integrujemy się tutaj.
Jak najbardziej, jak najbardziej i naprawdę e, młodzi tutaj e, mówią, że to jest ich drugi dom. Chętnie przychodzą, ponieważ tu jest tolerancja, tak?
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że ktoś inaczej wygląda, mówi nie po polsku, że zostaje odsunięty. Nie. Tutaj jest właśnie tak, że oni przychodzą i uśmiechają się i ściskają na wejściu.
No najlepsza reklama. Młodzież do Młodzieżowego Centrum Profilaktyki Alternatywa, tam właśnie zapraszamy. A seniorzy mogą skorzystać z oferty Stowarzyszenia Wygraj Siebie. Pani Teresa Rękosiewicz, no też sporo proponujecie. Widać was w, w, w przestrzeni miasta, bo wiele się dzieje. Rozumiem, że po prostu Ukraińcy, którzy tutaj mieszkają i są w wieku.
Zapraszamy bardzo serdecznie seniorów. Jak się zdarzy ktoś młodszy, to również będzie nam miło, jeżeli do nas dołączy. Nasza współpraca z gośćmi z Ukrainy, a właściwie już mieszkańcami Leszna, nie jest taka od dzisiaj, ponieważ w naszym stowarzyszeniu mamy członkinię, która, która jest z Ukrainy, no chyba od pięciu lat. Bardzo, bardzo miło się z nami zintegrowała i, i dobrze. Także jeżeli ktoś z Państwa chciałby więcej wiedzieć o stowarzyszeniu, to podejrzewam, że Ina na pewno dużo na ten temat powie. Zapraszamy, zapraszamy bardzo serdecznie do Wrzosowego Zakątka, który jest prowadzony przez Stowarzyszenie Wygraj Siebie. Nasza, nasz klub seniora znajduje się na ulicy Leszczyńskich dwadzieścia. Jesteśmy codziennie, ponieważ od godziny dwunastej można przyjść i, i, i zjeść smaczny obiad, natomiast po południu prowadzimy różne zajęcia do wyboru, do koloru, co kto, co kto lubi, co kto może chce się nauczyć, może poznać coś nowego.
A wymieńmy kilka, bo wiem, że...
Ta, z takich aktywności fizycznych to, to tak, tańczymy, yy, mamy gimnastykę mózgu, gimnastykę dla serca, różne gimnastyki w, róż, w kierunku różnych narządów y, naszych wewnętrznych, żeby się dobrze i sprawnie czuć.
Mhm, tak.
Mamy takie zajęcia intelektualne, jak warsztaty dziennikarskie, mamy zajęcia kreatywne, no to już jest do uzgodnienia między, między odbiorcami, między uczestnikami takich zajęć, różne zajęcia rękodzielnicze. Przechodząc jeszcze, wracając właściwie do zajęć aktywnych fizycznie, do aktywizacji takiej fizycznej, teraz w niedzielę, trzeciego lipca, rozpoczynamy mm, jogę. Wak- wakacyjne poranki z jogą już będą się odbywały po raz dziewiąty na stadionie lekkoatletycznym i też zapraszamy naszych mieszkańców z Ukrainy, którzy nigdy w czymś takim nie uczestniczyli. I tutaj wiek nie ma znaczenia, bo do klubu i do innych zajęć to zapraszamy raczej seniorów, natomiast na stadionie jest on otwarty w każdą niedzielę lipca od godziny dziewiątej do godziny dziesiątej.
Seniorów.
Trzeba tylko zabrać jakieś nakrycie głowy, matę ze sobą i, i a później można skorzystać jeszcze z basenu, który znajduje się tak, tak tuż obok stadionu.
Tuż obok. Mhm.
Kolejnym takim naszym zadaniem będzie wyjście na ulicę Leszna, w różne zakątki naszego miasta, szczególnie na Starym Mieście, gdzie będziemy śpiewać. Już w tej chwili jesteśmy na etapie przygotowywania śpiewników.
Mhm.
Myślę, że nasi goście z Ukrainy, którzy chcą się uczyć języka polskiego, śpiewając piosenki znacznie szybciej się nauczą niż w inny sposób.
Mhm. Pierwsze śpiewanie kiedy?
Pierwsze śpiewanie w drugiej połowie lipca. Bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Można zadzwonić. Numer znajdziecie Państwo na naszym Facebooku, Stowarzyszenie Wygraj Siebie. Można do nas napisać, jeżeli ktoś chce. Nawet można napisać do nas po ukraińsku, a my sobie już z tym poradzimy.
Właśnie do tego chciałam nawiązać. Nie będzie problemu w stowarzyszeniu, no bo mówi pani, że jest osoba, która bardzo angażuje się w waszą działalność, jest Ukrainka, więc jakby tutaj tej bariery nie powinno być.
Myśmy się nawet już przygotowali, seniorzy, w inny sposób, jeżeli nie byłoby tłumacza z nami, że już mamy w telefonach y, za, za włączone, włożone aplikacje tak, tłumacza, także jesteśmy przygotowani na naszych gości.
Tak, aplikację taką, tak.
Bardzo serdecznie y, będziemy ich witać, będziemy się cieszyć, jak będą z nami i, i Leszno,
I zapraszamy. Ja jeszcze przypomnę, y, siedziba mieści się przy ulicy Leszczyńskich w centrum miasta, więc blisko.
Leszczyńskich dwadzieścia. W centrum miasta łatwo trafić.
Kawałek dalej Alternatywa, tak. Więc po sąsiedzku. Bardzo paniom dziękuję. Ja jeszcze mam takie informacje razem z Oleną. Ym, zmieniają się godziny funkcjonowania placówek, które pomagają mieszkającym w Lesznie Ukraińcom. I od przyszłego tygodnia magazyn darów W Akwawicie będzie czynny jedynie w poniedziałki w sposób rotacyjny. W jednym tygodniu będzie otwarty od dziesiątej do trzynastej, a w kolejnym od piętnastej do osiemnastej. To będzie tylko poniedziałek od przyszłego tygodnia. Stacja Biznes też będzie trochę inaczej pracowała. W poniedziałki, środy i piątki będzie czynna od dziesiątej do czternastej, a we wtorki i czwartki od czternastej do siedemnastej. Tak, aby osoby pracujące mogły sobie wybrać po prostu godziny, które najbardziej im odpowiadają. I dodam jeszcze, że od początku wojny w stacji Biznes zarejestrowało się cztery tysiące sześćset uchodźców. Olena też ma ważne informacje dotyczące mm, dofinansowania dla osób, które goszczą Ukraińców.
<clears throat> Що з фінансовою допомогою за ті сорок злотих, які уряд Польщі надає на день українцям? Уряд вніс зміни до положення про фінансову допомогу на забезпечення житлом та харчування біженців з України з дня двадцять четвертого нуль шостого. У поправці до постанови, що набула чинності з суботи, зазначено, у яких випадках гміна може продовжити цей період більше, ніж чим на сто двадцять днів, це три місяці. Продовження фінансової підтримки можливе, якщо ви допомагаєте людям, яким важко знайти роботу. Це стосується людей з обмеженими можливостями, жінок старше шістдесяти років або чоловіків старше шістдесяти п'яти років, вагітних жінок, особ, які виховують дитину віком до дванадцяти місяців, та самотніх осіб, які доглядають не менше, ніж за трьома дітьми. І діти неповнолітні, які приїхали на територію Польщі без опікуна. Більш детально там розписано, я зазначила всі пункти на нашій групі Радіо Елька «Допомагаємо Україні» на українській мові. І ту інформацію, яку тільки що сказала Емілія за працювання Аквавіту і станції «Бізнес», я теж сьогодні напишу на нашій групі на Фейсбуці. Дякую.
Bardzo dziękuję. Olena Kozhukhar, prezeska Stowarzyszenia Wygraj Siebie, Teresa Rękosiewicz i szefowa Młodzieżowego Centrum Profilaktyki Alternatywa Helena Strzałkowska były moimi gośćmi. Bardzo dziękuję. Kolejny program Pomagamy Ukrainie za tydzień w środę. Zapraszam.
Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Pomagamy Ukrainie. Audycja w Radiu Elka. W każdą środę o jedenastej piętnaście.
Допомагаємо Україні. Програма на Радіо Елка.
Ważne i praktyczne informacje dla tych, którzy pomagają i dla uchodźców, którzy właśnie przebywają w naszym regionie.
Важна і практична інформація для людей, які приїжджають зараз і перебувають в чужому краю.
Pomagamy Ukrainie. Audycja w Radiu Elka. W każdą środę o jedenastej piętnaście.